Sportowe emocje do pełna zapewnia sponsor programu Grupa Lotos, producent paliw i olejów silnikowych.
Po pierwsze zabrakło chyba fortuny, a po drugie przyjeżdżamy zawsze dla siebie pograć, a nie, a nie po prostu zbierać jakichś mocnych e, koszykarzy, osób. Jesteśmy z, no, z małego miasteczka i na tyle, na ile nam stać, na tyle się zbieramy i przyjeżdżamy dla swojej satysfakcji spędzić fajnie czas, bo mało jest możliwości e, gdzieś pograć, e, a tu poziom jest bardzo dobry, e, a dla takiej drużyny, jak się mówi, miłośników, e, jest w ogóle cudownie pograć. Każda drużyna jest e, mocna, więc, więc będziemy się starali następ, następny raz zwyciężyć.
Radio Znad Wilii.